Witam Was i zapraszam do rozkładu o miłości, o relacjach. No królowo, co do Ciebie, co dla Ciebie w tej miłości na najbliższy czas, miłość, relacje, związki. Zobaczymy, odświeżamy energię dla, dla królowych. No dobrze, trzy opcje są. Weźcie sobie jedną z kart i ja zaczynam. Przypominam, że karty to ni- o niczym nie przesądzają, nie wyrokują. Łapiemy energię. Pamiętajcie, macie na to wpływ, na to wszystko. E, poprzez swoje decyzje, poprzez swoją postawę możecie zmienić tę energię. Jeśli czegoś nie chcecie, nie życzycie sobie tego w tym swoim życiu, zmieniamy swoje zachowanie i ta sytuacja gdzieś tam przechodzi nam koło nosa, tak? Bokiem, gdzieś my obok niej. No dobrze, no bo dobrze, bo to wszystko mm, jest bardzo ważne, aby rozumieć, że karty nam tutaj jakichś cudów nie robią, nie czarują. Okej, zaczynam sobie od tej grupy. Królowe już sobie pewnie wybrały. Co do Ciebie, królowo. Zobaczymy, co dla Was. O czym teraz karty chcą Ci powiedzieć? Chodzi o miłość. Głęboka miłość. Masz dylemat, masz jakieś takie... Możesz mieć y, moment taki, w którym się jakby zatrzymujesz i nie wiesz, jaką masz podjąć decyzję, ale gdzie tak patrzysz, o kim myślisz? Gdzieś jakbyś gubisz się, gubisz tą, y, wracasz energią do przeszłości, do, do czegoś, co było, albo co już zmierza ku końcowi, co nie działa, nie funkcjonuje, albo coś, co się zakończyło. Mam tutaj takie bardzo e, pomieszane te energie, bo tutaj jest też e, ten człowiek, który z tym wszystkim jest związany, on też energetycznie jakoś tak się z, z tobą jest połączony. Tu jest trochę pomieszanie z poplątaniem dla tej grupy. Wszechświat chce ci o tym jakby powiedzieć, żebyś ty się tak lepiej poczuła, abyś nie doszła do, do takiego punktu, że będę wlekła i, i ciągnęła za sobą jakąś relację z przeszłości. Myślę o kimś, mam niezamknięte drzwi, niezamknięte serce. Ja udaję, że... No i teraz tak właśnie udaję. Kto udaje, kto coś ukrywa? Ty coś ukrywasz, ty o czymś nie mówisz, nie wiesz, co masz, mm, coś tam chowasz w sobie, ta druga strona też coś może chować i pojawia się taki, jest tutaj, no, sytuacja bardzo uczuciowa pomiędzy kobietą i mężczyzną. I to jest głębokie uczucie, to jest głęboka miłość, ale ta miłość daje im popalić, daje im takie kopy, Ona trudna jest, bo było dojrzało, to tak dojrzało, tak soczyście, mokro, bardzo mokro. Jest to, jest wspomnienie, jest historia, jest coś, co, co jest wasze. No i to wasze coś jakby nosi cię, przychodzi albo się pojawia raz jeszcze, a ty udajesz, że nie widzisz, ty nie chcesz tego czegoś widzieć, albo on też nie chce widzieć. Jakieś dwie osoby, one udają, że czegoś nie ma, że czegoś nie widzą, że czegoś nie chcą widzieć, a nie ma w tym wszystkim jakby człowiek, ludzie są tacy w sobie pogubieni. Mam wrażenie, że jest jakaś miłość, do której się ktoś nie przyznaje, o której nie chce mówić, której nie chce pokazywać, nie chce wyznawać i cały czas ją ze sobą niesie. Ale wiedz o tym, królowo, to, że jeśli tak masz, jeśli czujesz jakieś e, takie energie właśnie pomieszania i takiego jakiegoś powrotu do, do przeszłości, to dlatego, że ta osoba z przeszłości też ma dyskomfort w związku z tobą i czujecie taką, taką niemoc, taką nieporadność. Yy, nie umiecie się zachować względem siebie, nie wiecie, jak macie w jakichś okolicznościach być, jak z czegoś wybrnąć. I co teraz zrobić? To jest tak, to jest tak głębokie uczuciowo. Tak jakby cały czas było, wam się cały czas chce pić. Cały czas jesteście spragnieni, chcecie się napić, ale nie, nie umiemy się, nie umiemy podjąć jakiejś decyzji, nie umiemy wybrać drogi, nie, nie wiemy, jak to zrobić, nie umiemy czegoś zostawić, czegoś się pozbyć, czegoś odciąć, e, też jakby do czegoś się przyznać, coś, coś oficjalnie ze sobą załatwić. Takie tutaj robienie sobie w głowie czary mary i to może być tak, no tak nie do końca twarzą w twarz, bo, mm, bo ta przeszłość, relacja z przeszłości ma bardzo silny wpływ na teraźniejszość. Tu jest pokazane takie powiązanie z tym, tak jakby to, co się dzieje teraz w waszych życiach, cały czas niesie tą energię tego, co było. Możecie napisać, nie wiem, jest napisana książka wasza, wasza historia miłosna z przeszłości, jest jakaś książka teraźniejsza i one zawierają, ta treść z przeszłości wchodzi w tą treść teraźniejszości. Niepuszczona coś jest i mm, czy ten człowiek w ogóle chce to puścić, czy wy chcecie to puścić, nieumiejętność jest takie trochę szarganie się. A to jest zakochanie się, to jest po prostu miłość. Także zważcie na to, aby ta miłość was nie wodziła za nos, bo, Bo nawet jeśli wiesz, że on cię kocha, nawet jeśli tak zdajesz sobie sprawę z tej wzajemności, on się pokazuje taki wylękniony, nieumiejący zrobić nic inaczej, żeby pomiędzy wami było lepiej, żeby było dobrze. Mo- może cię unikać, może gdzieś tam, wiesz, próbować jakoś tak wybrnąć pewnych sytuacji, tak w takiej energii cwaniaka, jakiejś takiej trochę sprytu, przebiegłości, ale to nie rozwiązuje tej sprawy, emocji, czegoś pomiędzy wami. Po prostu jest sprawa głęboko miłosna i oni oboje wiedzą, to czują i tak by to, no najchętniej by to wypili, przepiliby to, bo bardzo dużo się im nazbierało tych miłosnych płynów i wiedzą o tym. Ale poplątane to jest bardzo, ta opcja jest, no, tak daje popalić. No dobra, druga grupa. Królowo, co dla Ciebie, co dla Was, królowe dla tej grupy, jeśli chodzi o miłość, o relacje. Zakrztusiła się. Królowa się zakrztusiła i ona już łapie taki bezdech i mówi nie, ja już mam tego dosyć, rzucam coś, zostawiam coś. Taka tutaj rozpierducha się zaczyna, taki rwetes, coś co mnie męczy, a ja nie wiem, nie wiem za bardzo jak z tego wybrnąć, jak mam to zakończyć, co z tym zrobić. Duszę się, duszę się, nie mam tlenu, brakuje mi składników odżywczych. Jestem gdzieś taka uwięziona, taka, e, taka przytrzymywana, mam już tam za mało swobody, za, za mało miejsca, źle się czuję w pewnej e, sytuacji, której nie, do końca jej nie rozumiem. Nie wszystko jest dla mnie takie pokazane, świadome i w moim życiu może nadejść taka fala zniszczeń. Taka fala tsunami takiego energetycznego, ona mi chce pokazać, że ty nie masz tutaj nic trwałego, nie masz tutaj w ogóle żadnego, nie masz spokoju, nie masz takiego, takiego porządku, nie ma pewności, nie ma takiej stabilności u ciebie w życiu. Zobacz, jakie masz wszystko rozchwiane, jakie rozbujane, jaka ty jesteś rozbujana. A jeszcze co? Na co ty tutaj tak patrzysz? W kogo się tak wpatrujesz? Komunikacja z kimś też taka, taka nerwowa, trudna, taka gdzieś wymagająca czegoś, niejasna, nieczysta.
I ty się tak poświęcasz tym czymś? Czy ktoś inny się poświęca, a ty liczysz na to, że on zrobi coś inaczej, że on się jakoś zachowa inaczej. On nie umie, nie umie, on się gubi, on jest słaby. A ty się dusisz, tobie już po prostu w gardle staje i tak może cię zbierać na takie, wiesz, wypróżnienie się, takie wy, wylanie, żeby ci się z tego gardła tak wylewało aż buzią. To wszystko, co niezdrowe, co mi szkodzi. Ale przyjść chce do ciebie też taka, taka energia uzdrowienia. Wiesz, jakbyś to zwymiotowała, to wszystko, oczyściła się, to dostałabyś jakiegoś mm, cudownego uzdrowienia, bo, bo tutaj y, dużo się dzieje takiej, dużo jest takiego napięcia i tak cały mam chaos dookoła, gdzieś krążą jakieś takie energie, które już są jakby trudne do zniesienia. Ja, albo ja w środku się tak czuję w sobie, że no już mam naprawdę podziurki w nosie, już wylewa mi się uszami i buzią i wszystkim. Tego wszystkiego. To, co mi się wydawało do tej pory, że mam uporządkowane, stabilne czy w miarę jasne, to się okazuje, że w ogóle takie nie jest, bo może gdzieś indziej jest jakaś stabilność, może gdzieś ktoś ma stabilność, ta osoba, albo, mm, albo gdzieś przed tobą jest inna stabilność w innej relacji. Ale tutaj chce przyjść porządek, chce przyjść takie czyszczenie umysłu, czyszczenie głowy, pozwolenie sobie na, na to, żebyś przestała cierpieć, przestała się tak jakby tutaj tak dawać, dawać, angażować, czekać, dopasowywać się. Ty taka elastyczna, taka plastyczna, no tak, zrobię to, zrobię wszystko, zrobię, żeby się dostosować, a to nie pomaga, tu, tu się jakby lepiej nie zadziewa. Ta burza, która nadchodzi, ona mówi, ja muszę przejść, pozwól mi królowo, burza mówi, powalę trochę piorunami, wszystko tutaj zniszczę, zburzę, a potem zrobimy nowy porządek, potem przyjdzie słońce i zobaczysz, ale masz coś puścić. Ty jakby też jest tutaj pokazana taka trudność wyzwolenia się, puszczenia czegoś, ale ona już niebawem to może zrobić, bo naprawdę ją dusi. Jak ona sobie pozwoli na to, żeby złapać ten oddech, wyrwać się z tego, to jest pewna chwila dyskomfortu, jest ten moment taki ciężki, takiego zmagania się, tego takiego, wiecie, wychodzenie poza tą strefę komfortu, ale później będzie nagroda, będzie nagroda dla ciebie, ale ten, ten bałagan, to, to takie coś bolesne, coś trudne, niewygodne, szarpane, Ono jest właśnie po coś, że, żeby to odczuć, przejść to, a potem nagroda, potem lepiej. To jest doświadczające, to jest dające y, naukę, bo to uświadomi ci bardzo dużo. Później będziesz widziała, widziała będziesz po tym, jak docenisz coś, docenisz samą siebie, skoncentrujesz się też bardziej na sobie i kolejna twoja relacja, inna, w ogóle będzie inna sytuacja. Ty wszystko jakby tak stanie na nogach, będę na ziemi, wszystko będzie miało swoje miejsce, swój porządek, a teraz to jest takie jakby no wszędzie się gotuje się, dosłownie pulsuje, bąbluje. I ten miecz tak tutaj się buja, żeby to wszystko poucinać, puścić, zrobić porządek, a ty tak trzymasz się jeszcze, jeszcze ktoś się trzyma, ty się trzymasz, człowiek się nie chce puścić. Jeszcze wytrzymam, jeszcze trochę, jeszcze wytrzymam. No. Im szybciej się puścisz, tym szybciej będzie ci dobrze. O, tak powiem do tej grupy. No dobrze, teraz będzie trzecia grupa, Królowo. Co dla ciebie w miłości, w relacjach? Co teraz masz usłyszeć? Królowa wygląda pięknie, zacnie. Nie wiem, czy ty coś robiłaś z włosami, czy z czymś na głowie. Jeśli nie robiłaś na głowie, nie zmieniałaś czegoś, wyglądasz bardzo pięknie przez to, że w twojej głowie się coś zmienia. Na dobre, na lepsze. Poszłaś po rozum do głowy, zyskałaś jakieś mądre lekcje, wnioski, w głowie ci się tak tutaj porządeczek tworzy, tworzy się. Królowa przepracowywuje ważną lekcję, ale e, coś jej tam dało, jakiegoś kopa w dupeczkę. E, zamykanie spraw, zamykanie mm, takich ciemnych y, zakamarków. Ja już nie chcę tam wchodzić. Nowa mądrość, nowa ja, nowa energia. Wiesz co? No ty się budzisz. Ty się budzisz z takiego ciężkiego snu i wychodzisz z etapu, którego już nigdy nie wejdziesz. To, co było, to już byś, żebyś wiedziała, doświadczyłaś czegoś mm, w taki specyficzny sposób i już teraz jesteś mądra i wszechświat tobie już nie da, nie da ci takiego zła, taki, takiego jakiejś, jakiejś trudności, jakiejś takiej przeprawy, wiesz, w której byłaś, którą miałaś. Dobre rzeczy idą do ciebie. Jak ty pięknie rośniesz tutaj. U, <clears throat> dla tej grupy jest bardzo silnie pokazany twój rozwój, <clears throat> twoja siła, twoja e, taka świadomość swojej wartości.
No i co? No i w stronę miłości patrzysz i idziesz w stronę miłości. Pojawiają się tutaj na tej drodze takie, mm, a, takie fajne iskierki, takie bodźce na nowości, na takie uszczypnięcia nowości. Nowy, fajny człowiek też może być na twojej drodze, ale powiem tak, że nawet nie jeden. Mądrzy ludzie będą cię otaczać. Tacy potencjalni mądrzy partnerzy, osoby wartościowe, osoby, którym się tak przyglądam, którym warto się przyjrzeć, na których warto spojrzeć. Ale tak sobie wzięłaś coś i do serca, i do głowy. Nauczyłaś się, pojęłaś, cudownie wyglądasz, masz taką jeszcze, nie dość, że tak na, coś na tej głowie, tak coś się pozmieniało, to jeszcze ta korona tak zdobi ciebie. E, te, twoja, twoja wiedza, twoja mądrość odnośnie relacji, odnośnie samej siebie, jesteś bogata, bardzo bogata, tu jest obfitość w tobie i patrzysz w dobrym kierunku, tam idź do nowości, bo masz pokazaną piękną aurę i tam widzisz światło, tam jest tunel i tam jest właśnie to coś pięknego, po co warto iść, gdzie warto się kierować, tam warto patrzeć. Zobacz to światło, widzisz go, ono jest w tobie i ty go również widzisz, ono jest przed tobą, odbija się, tak jak w lustrze. I ty tam idziesz, zmierzasz ku nowemu, a to nowe jest obiecujące, ale związane jest z, z taką z miłością do siebie, z tym szacunkiem do siebie, z tym takim czymś, co, co jest bardzo piękne i z taką wysoką, wielką emocjonalnością. U was to jest tak jakby, nie wiem, taki brzask, taki świt tutaj tak z jakiegoś bałaganu, bo tak miałaś nadźgane coś w głowie, no miałaś coś. Nos zadarła, ujęła się już i teraz już nie będzie tak miała. Bo to było coś takiego, co tutaj ci um, mogło dokuczyć, głowę ci trochę zmęczyć, obciążyć, popsuć, ale, ale ty jesteś już zupełnie za tym i w nowej energii. Osoby, które będą się pojawiały na twojej drodze, właśnie ci partnerzy, są wyjątkowi, są szczególni, są warci uwagi, warci tego twojego zainteresowania, twojego czasu, także patrz tam w tym kierunku dobrym, w tym nowym kierunku, w którym zaczęłaś patrzeć, bo ty odwróciłaś, od czegoś odwracasz głowę, zmieniasz sposób myślenia, zmieniasz podejście, zmieniasz działania w, w swoim życiu i to będzie ci służyło, więc idź za tą zmianą, za tym czymś innym, za tym, co robisz inaczej. Coś takiego, odwracasz, jest takie odwrócenie się o sto osiemdziesiąt stopni I to jest tak pięknie pokazane, na dobrze, na zdrowo, na spokojnie dla Ciebie. Cudowna droga. To jest bardzo mądra i dobra opcja. Ta, o takim mówi, o zyskaniu mądrości, o tej świadomości, e, takiej mm, wielkiej wiedzy na temat siebie samej i spokoju przede wszystkim. I Ty manifestujesz to wszystko w swoim życiu. Teraz się będą pojawiały, wiesz co? Takie masz perełki na drodze, takie diamenciki. Wszystko jest fajne, wszystko pozytywne, wartościowe w tych, w jakichś osobach, które gdzieś tutaj w relacjach, w znajomościach. To, to nie znaczy, że ty od razu znajdziesz męża i będziesz z nim miała dzieci. Nie, właśnie drobnymi kroczkami. Ale piękna jest przemiana. Fajna jest, no taka twoja transformacja, tak jakbyś ty posprzątała sobie głowę, wyczyściła, te wszystkie śmiecie ci wypadły. Teraz masz i ładne włosy, coś masz tak po-, pozmieniane jest na tobie. Wyglądasz naprawdę czarownie, cudownie. Ale najważniejsze, że w głowie masz lepiej. Masz lepiej! Przyznaj to sama, nie wstydź się tego. Poprawiłaś sobie w głowie i idź właśnie za tym nowym porządkiem, bo tam jest droga ku miłości, ku wolności. Miłość wzajemna człowieka do człowieka, ale również w tym wszystkim miłość i szacunek do samej siebie. Nie wracaj, nigdy się już nie odwracaj do tego rozdziału, który zamknęłaś, bo jesteś już inną osobą. I tego ci wszechświat nie da. Nie da ci takiego świństwa, jakiegoś brudu, który miałaś. No nie, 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 nie. Dobre rzeczy, dobre rzeczy, takie pozytywne wibracje są tutaj w tobie i przed tobą. Także tego się trzymaj i jakby pielęgnuj to, dbaj o siebie, bo ty kwitniesz, bo ty jesteś wyjątkowa, ty jesteś szczególna. Na ciebie inne kobiety będą patrzyły albo patrzą już z jakąś taką, nie powiem zazdrością, ale z, bo to takie dziwne słowo, niezbyt może pozytywne, ale z taką uwagą, z taką um, przychylnością, z podziwem. Tak wiesz, w pozytywnym sensie będą widziały te twoje atuty i tak myślały sobie, wow, ale ona to ma, ale ona to jest. Coś, no masz taką energię, taką jesteś osobą, więc ty się masz tak cenić, masz mieć tego świadomość, po prostu ty. No, bo korona wróciła na głowę, a nie było korony wcześniej. Korona ci spadła gdzieś na chwilę, ale już jest na głowie, pojawia się, wraca, wraca mądrość, wraca nowy porządek, wracasz nowa, nowa ty się po prostu rodzisz, przychodzisz w tym wszystkim nowym. Macie bardzo silny powiew nowości, takiej dobrej, mocnej. Okej, wystarczy, bardzo się narozgadałam, ale to jest fajne. No dobrze, no to co, trzymajcie się i do usłyszonka.